Dzień dobry Państwu, wszem wobec witają dwie łyse kopułki po nieplanowanej przerwie i jedno, co można powiedzieć, że robimy to pomimo i wbrew okolicznościom.
Tak.
Pomachaj do nas prawą rączką, pomachaj.
Tak, tak jest. Tak jest. No niestety, niestety tak. Niestety Polbruk jest bardzo twardy. Zwłaszcza kiedy się kawałek przeleci i się na nim ląduje. Bardzo twardy. No i takie są potem efekty.
Takie są efekty, więc dobrze, że cię już jakoś takoś poskładali, oby to było składanie skuteczne. Przy okazji pozdrawiamy innego składaka pozytywnego, czyli pułkownika Tomka Lisieckiego, któremu już zdjęto ortezę, już może po domu o kulach spokojnie chodzić, więc nie jest tak najgorzej, czy nawet o jednej już tylko, więc postępująca poprawa stanu kondycji fizycznej jest u niego, no i musi być u ciebie.
Tak, dokładnie. No. A z pułkownikiem się zamówiliśmy, wiesz, zamieniliśmy. On, on wyszedł, a ja wszedłem. <laughs>
Ty, to kto będzie trzeci?
Nie chcę wskazywać palcem.
Ups. Nie, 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 nie idziemy prawem serii, nie idź w tą stronę. Dobrze, a my tymczasem witamy Was serdecznie w piąteczkowy wieczór.
Tak. Dokładnie.
Odpalamy wam weekend i pamiętajcie, oby był sympatyczny, a my zapraszamy wszystkich wraz z nami do spędzenia z nami tego
Odpalamy weekend. Tak.